Ktoś tam zarabia kilkadziesiąt tysięcy. Trzeba liczyć, że ta praca zajmie Ci od dziesięciu do dwunastu godzin to door to door, a więc jeżdżenie od drzwi do drzwi. Będąc w pracy dziesięć godzin, stracisz sześć godzin na siedzeniu w samochodzie, więc dobrego audiobooka polecam albo książkę jakąś. A więc zaczniemy od tego, ile tu w ogóle można zarobić. Jak już się pewnie spotkaliście z tym, czy jeżeli szukałeś pracy w branży O Z E, czy ogólnie jako przedstawiciel, to zwróciłeś uwagę, że ogłoszeń na przedstawiciela w branży O Z E jest mnóstwo, z czego większość wydaje się wręcz a, podejrzana, tak? Bo jeżeli chodzi o zarobki, są one powiedzmy od pięciu do sześćdziesięciu tysięcy. A często na jakichś forach, czy no, głównie powiedzmy na Facebooku, możemy znaleźć informację, że ktoś tam zarabia kilkadziesiąt tysięcy, czy zarabiał kilkadziesiąt tysięcy, albo szuka przedstawicieli, którzy właśnie tak będą zarabiać. Te ogłoszenia wyglądają mniej więcej tak, jak jeszcze kilka lat temu były ogłoszenia dla osób, które sprzedawały energię na przykład. Czyli jeżeli był sprzedawca energii dla firm, to też mniej więcej wyglądały w tym stylu te ogłoszenia. Teraz tak naprawdę te ogłoszenia wyglądają bardzo podobnie również dla sprzedaży pomp ciepła. Tutaj trzeba byłoby pamiętać, że tak naprawdę sprzedaż zarówno pomp ciepła, jak i fotowoltaiki, czy klimatyzacji, czy rekuperacji, gdzie teraz większość firm w tą stronę zmierza, jest sprzedażą tak naprawdę produktów technicznych, produktów wyspecjalizowanych. To powinna być wyspecjalizowana sprzedaż, więc tu powinniśmy mieć specjalistów, ale ta branża się bardzo mocno popsuła. Popsuła się przez to, że było mnóstwo firm, które sprzedawały na potęgę, a więc przychodzili, <clears throat> przychodziły osoby, które nie miały kompletnie doświadczenia, kompletnie wiedzy technicznej, po prostu sprzedawały na sztuki, później różne rzeczy wy-, wyszły z tego, czyli różne problemy, a myślę, że problemów będzie mnóstwo, jeżeli chodzi o kwestie techniczne dopiero w przyszłości, bo tak samo jak było mnóstwo osób, które się nagle zaczęły zajmować sprzedażą fotowoltaiki, tak samo było mnóstwo osób, które się nagle zaczęły zajmować montażem fotowoltaiki, więc z tego było naprawdę multum. Co za tym idzie, problemy pewnie za jakiś czas wyjdą, jeżeli chodzi o błędy monterskie, jeżeli chodzi o błędy sprzedażowe, to najprawdopodobniej albo już zauważyliście te błędy, jeżeli jesteś na przy-, na przykład kupiłeś sobie taką instalację źle, <laughs> można powiedzieć, czy ktoś ci źle doradził, albo jeżeli chodzi o, o zakup takiej właśnie instalacji fotowoltaicznej, te błędy dopiero wyjdą, jak przyjdzie kolejne rozliczenie, czy pierwsze rozliczenie za energię elektryczną, czy na przykład za rok, czy za pół roku, kiedy weźmiemy pod uwagę tak naprawdę cały sezon e, użytkowania energii. Podobnie rzecz się ma obecnie, jeżeli chodzi o pompy ciepła. Też mamy mnóstwo osób, które zajmują się sprzedażą tych pomp ciepła. Jak wygląda ten rynek? Rynek wygląda w ten sposób, że Prestiż bycia przedstawicielem handlowym z branży O Z E bardzo, bardzo mocno spadł. Co prawda teraz może nieco się podnosi, powiedziałbym, że delikatnie się podniósł względem tego, co było rok temu, ale i tak jest to po prostu nic, czym można by się było pochwalić, że wow, jestem przedstawicielem od fotowoltaiki, wow, jestem przedstawicielem od e, pomp ciepła, tak? Jest to temat teraz taki niszowy. Jeżeli chodzi o przedstawicieli handlowych, mnóstwo przedstawicieli nie decyduje się na to, żeby pójść do tej branży, co za tym idzie, znowu trafiają tu osoby, które nie mają doświadczenia, a to nie wpływa na dobry rozwój tej branży. Na co, czego można się spodziewać, przychodząc do branży O Z E? Oczywiście zależy od tego, do jakiej firmy trafisz. Jeżeli jest to firma, która już ma swoich klientów, ma swoją bazę klientów i sprzedawała to ok, w sensie takim, że nie było jakiejś hały i było faktycznie i za dobre pieniądze i dobre było wykonanie, i jakaś ta obsługa posprzedażowa nie leżała, no to ok, tam możesz się też zająć obsługą obecnych klientów, dosprzedażą, e, uzyskać jakieś polecenia i tak dalej. Jeżeli trafisz do firmy, która dopiero powstała, to tak sobie, najprawdopodobniej Twoja praca będzie polegać na tym, że albo będziesz jeździć na umówione spotkania, albo sam będziesz musiał szukać klientów. Jeżeli chodzi o szukanie klientów samemu, no to albo door to door, albo telefon, tylko telefon też pytanie do kogo, więc najprawdopodobniej byłoby to door to door, a więc jeżdżenie od drzwi do drzwi i szukanie potencjalnych klientów. Jeżeli jesteś w tym dobry, to sobie poradzisz i zarobisz na tym pieniądze. Jeżeli tego nie robiłeś, to będzie ci bardzo ciężko. Druga opcja to umawiane spotkania. Czy umawiane spotkania są super? No jeżeli jesteś dobrym przedstawicielem, to ogólnie tak, ale pamiętaj, że umawiane spotkania w branży O Z E mają bardzo niską skuteczność. To znaczy, jeżeli będzie na przykład pięć umówionych spotkań, to najprawdopodobniej trzy albo dwa się odbędą, a trzy nie. Co za tym idzie, stracisz większość dnia. To może być irytujące, to może być frustrujące, więc jeżeli jesteś samodzielny i potrafisz sobie sam zorganizować dobrze czas, to ok, dasz radę sobie zorganizować ten dzień. Jeżeli nie, no to będąc w pracy dziesięć godzin, stracisz sześć godzin na siedzeniu w samochodzie, więc dobrego audiobooka polecam albo książkę jakąś. Wtedy, jeżeli, jeżeli nie masz zamiaru poszukiwać w inny sposób klientów. A więc na co można liczyć? Czasem będzie auto służbowe, ale nie w każdej firmie. W branży O Z E nie zawsze dostajesz auto służbowe. Czasem będzie tak, że auto służbowe po jakimś czasie, albo że auto służbowe, ale za paliwo musisz zapłacić, chyba że zrobisz jakiś tam próg sprzedażowy. Jeżeli chodzi o podstawę, podstawa zazwyczaj nie ma tej podstawy albo nie ma takiej bezwarunkowej, tak? Czyli powiedzmy, że będzie podstawa, ale, tak? Czyli ok, mamy podstawy powiedzmy trzy tysiące złotych, natomiast um, jeżeli nie sprzedasz dwudziestu K W w miesiącu, to tej podstawy tak naprawdę Nie ma. Prawdę mówiąc, zarówno podstawa, jak i prowizja może być warunkowa, to znaczy możesz mieć tak, że masz podstawę, a jeżeli chodzi o prowizję, to dopiero po osiągnięciu konkretnego progu otrzymasz tą prowizję. Czyli dla przykładu, w branży O Z E ogólnie wszystko się liczy w kilowatach. Czyli dla przykładu masz dwieście złotych za kilowat, natomiast pierwsze dwa tysiące złotych zarobione z prowizji nie jest wypłacane, idzie na poczet podstawy. Są przeróżne metody i przeróżne sposoby, już widziałem, jak firmy sobie to wyliczają, niemniej zazwyczaj jest ta podstawa jakoś e, warunkowa, tak to, tak to nazwijmy. Czasem będziesz miał dodatkowo płatne, jeżeli mm, sam pozyskasz klienta, a nie będzie to klient umówiony, ale to również zależy od firmy. Prawdę mówiąc, przychodząc do branży O Z E, najbardziej opłaca się pójść na czystą prowizję, a więc jeżeli chcesz dołączyć do sprzedawców fotowoltaiki, pomp ciepła i tak dalej, to jeżeli chcesz zarobić, faktycznie chcesz zarobić, to w zasadzie powinieneś się skupić tylko i wyłącznie na ofertach, gdzie jest sama prowizja, albo tylko prowizja, albo głównie prowizja. Z tego względu, że wszystkie inne opcje odbierają największą część tych zarobków, a nie oszukujmy się, jeżeli chodzi o branżę O Z E, tutaj mamy pozyskiwanie cały czas nowych klientów, to nie jest obsługa obecnych klientów, a pozyskiwanie nowych, a więc najtrudniejsza rzecz dla przedstawicieli handlowych. Co za tym idzie, dobrze było, żeby to było porządnie wynagradzane. A więc czy zarobki na poziomie kilkudziesięciu tysięcy miesięcznie jako przedstawiciel handlowy w branży O Z E, o czym niektórzy mówią, czy o czym można przeczytać sobie w jakichś ogłoszeniach, czy to na Pracuj, czy na O L X-ie, czy gdzieś jeszcze indziej, których jest teraz multum, jest ich mnóstwo, e, są błędne i są kłamstwem. I tak i nie. Jeżeli będziesz pracował na czystej prowizji, jesteś faktycznie dobrym przedstawicielem, no i będziesz cisnął, krótko mówiąc, i będziesz faktycznie pracował po te dziesięć dwanaście godzin dziennie, no to tak, jesteś w stanie to osiągnąć. Jeżeli natomiast chcesz to porównać do pracy osiem godzin dziennie w jakiejś innej branży, no to nie, tu nie ma szans na to, żeby to osiągnąć i wtedy mm, albo zarobisz nic, albo zarobisz mało. Jeżeli natomiast zaczynasz ogólnie pracę, czy szukasz pracy jako przedstawiciel, jesteś na początku swojej drogi, swojej ścieżki, no to myślę, że to jest świetne rozwiązanie, świetna droga, żeby pójść. Firmy teraz inwestują dosyć mocno w różnego rodzaju szkolenia sprzedażowe, właśnie takich początkujących przedstawicieli, jakieś programy rozwojowe i tak dalej. Dzięki czemu można faktycznie szybko się nauczyć sprzedaży, więc jeżeli nie masz doświadczenia w sprzedaży, to jest to moim zdaniem bardzo dobra droga i bardzo dobry kierunek do tego, żeby wejść ogólnie w sprzedaż, wejść w struktury sprzedaży, nauczyć się tej, nie tylko tej, tej branży, ale ogólnie całej branży bycia przedstawicielem handlowym, czy też jakimś kierownikiem sprzedaży do, w przyszłości. A jak wygląda dzień z pracy takiego przedstawiciela branży O Z E, a więc fotowoltaika, pompy ciepła, jakieś magazyny energii? Są dwie opcje. Jeżeli masz umawiane spotkania, to spotkania będziesz miał umawiane dla przykładu co dwie, co dwie i pół godziny. Spotkań dziennie będzie cztery pięć, więc już trzeba liczyć, że ta praca zajmie Ci od dziesięciu do dwunastu godzin dziennie. Najczęściej będziesz pracował też nie na umowie o pracę, a na B dwa B, a więc na umowie współpracy, a więc jest wymagana działalność, o tym też pamiętaj, a ja zapomniałem wcześniej wspomnieć. A więc jeżeli masz umawiane spotkania, to najczęściej od dziesięciu do dwunastu godzin, przy czym należy pamiętać, że mniej więcej połowa tego czasu lub nawet więcej to będzie strata czasu, ponieważ te spotkania się po prostu nie odbędą, bo ktoś się pomylił, bo kto, jakiś telemarketer umówił przez telefon losową osobę, albo nie dogadał, albo ktoś zapomniał. Wiecie, to są spotkania z klientami indywidualnymi. Oni często mają wywalone tak na takiego sprzedawcę, który przyjeżdża i chce im coś sprzedać, albo ktoś się umówi dla świętego spokoju. Jeżeli natomiast będziesz pracował w ten sposób, że sam pozyskujesz klientów, no to oczywiście wtedy zależy, te godziny pracy zależą od ciebie i to, ile czasu poświęcisz, natomiast będzie to trudniejsze nieco, bo będziesz musiał sam pozyskiwać tych klientów, sam ich wyszukiwać, a więc będzie to wymagać zarówno czasu i na sprzedaż, czyli twoja praca będzie polegać zarówno na tym, że poświęcasz czas i na sprzedaż, i na poszukiwanie i pozyskiwanie nowych klientów. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że było mnie w miarę słychać, widać i, i do zobaczenia następnym razem. Do usłyszenia. Hej!